Dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w tym kolejnym grudniowym naszym nagraniu, naszym spotkaniu i zapraszam Was na omówienie bardzo ogólne jak zwykle układu tygodniowego między dziewiątym a piętnastym grudnia. Rozpoczynam cytatem mojej, jednej z moich ukochanych książek, słuchajcie, tak Was pod koniec roku zauważyłam, usposabiam radośnie i oczywiście wybieram to, co lubię, czyli <clears throat> niekończącą się opowieść. I jest tam coś takiego. Jest wiele rodzajów radości, ale wszystkie prowadzą do jednej radości bycia kochanym. I takiej radości oczywiście Wam życzę, słuchajcie, jeszcze przedświątecznie, ale zawsze. dziewiątego grudnia, poniedziałek. No i mam takie pytanie, czy zaopiekowałyście się, czy zaopiekowaliście się sobą? Tak jak sugerowałam Wam to na wstępie do ubiegłego tygodnia, bo pięknie jest móc zrobić coś dla siebie. Oczywiście jesteśmy w tym czasie grudniowym, mając słońce w znaku Strzelca i Merkurego w Erce, podchodzimy do zmian jako do czegoś naturalnego. I to jest siła tego układu. Kiedy rozumiemy poprzez to, że słońce jest w znaku Strzelca, a Strzelec jest znakiem zmiennym, jeszcze nie mamy koziorożca, jak będzie koziorożec, będzie zupełnie coś inna, innego, ale mamy to słońce w znaku Strzelca, Merkurego w Erce i mamy zmiany. No i wiadomo, że najważniejsze przemiany to te, które zachodzą w naszym wnętrzu. I poniedziałek nadaje się praktycznie do wszystkiego. I nawet cała plejada aspektów, jaką niesie za, ze sobą energetycznie poniedziałek, nie działa niekorzystnie, działa korzystnie. Poranek poniedziałkowy jeszcze w ciszy, pozwalamy, by różne pomysły nas prowadziły, skupiamy się na sobie. Całkiem, całkiem rano, tam piąta czy czwarta, możemy poczuć niepokój, a więc lepiej śpijmy. Natomiast około godziny dziesiątej, dziewiątej nam przejdzie. Przejdzie nam pod warunkiem takim, że nie będziemy słuchać tego, co sugerują nam inni, tylko realizujemy to wszystko, co nam w tym momencie w duszy gra. Prawdziwe okazje, szczęśliwe trafy zaczynają się od godziny piętnastej. Mamy księżyc w znaku Barana i mamy jego sekstyl z Plutonem.
I nawet te rozmowy, które, które jeszcze parę godzin, parę dni temu wydawały się być bardzo trudnymi, są sensowne i uzyskujemy z nich korzyść, satysfakcję. Każdy ma z nich satysfakcję. Do tego wszystkiego księżyc wchodzi nam na oś węzłów księżycowych, już całkiem późno, osiemnasta dziewiętnasta. Zatem umawiajmy się wtedy z osobami miłymi naszemu sercu, bo zaczyna się magia spotkań, rozmów, zjawisk, które w głowie się oczywiście nie mieszczą, ale to problem naszego rozumu, ale w życiu nam się zdarzają, a jakże, i to będą zdarzenia poniedziałkowe. dziesiątego grudnia mamy wtorek. Mamy do dyspozycji coś, dobry czas na przykład, sprzyjający nam okoliczności i to są dwa pierwsze dni tygodnia. Są takie płynne, sympatycznie, sympatyczne. Aura nam sprzyja, ludzie czują się lepiej, bo świat oczywiście wydaje się być lepszym. To bardzo dynamiczny dzień, dynamiczny czas. Kwestie, które wymagają zdecydowanego działania, szybkiej odpowiedzi i decyzji, należy sobie układać, czy też zostawić na poniedziałek bądź wtorek, tak? Zaskakująco dobre rezultaty uzyskują wszyscy urodzo- ci urodzeni w żywiole ognia. Lwy, strzelce tutaj dominują te osoby, balon, barany wychodzą na salony, strzelec, aktywizacja zawodowa, lwy wyłapują czy też napotykają na osoby im sprzyjające. Oczywiście całość ma dobry moment, ale tutaj żywioł ognia i potem żywioł powietrza, bliźnięta w szczególności, bo co się nie, nie dało zrealizować i jeszcze parę tygodni wcześniej, akurat teraz w tym tygodniu będzie możliwe. Strzelec otwiera się na nowe, a waga przestaje się obawiać mówić nie i to nie nawet całkiem się dobrze tutaj spisuje, czyli waga nie czuje się bardzo onieśmielona tym, że musi powiedzieć nie. No i te, relacje, te reakcje innych też są właściwe. To jest oprócz tego dla wszystkich czas na to, by zwołać spotkanie, dotknąć tematów trudnych, czy zachęcić do działań, zachęcić innych dzia- do działań zespołowych, czy też wspólnie z innymi brać w takich działaniach udział. Powodzenie towarzyszy każdemu. Pamiętajcie, poniedziałek, wtorek. jedenastego grudnia mamy środę. Księżyc wskakuje do znaku byka. No i jest taki dzień, ta środa. Jeżeli na tę środę przewidywałyśmy, przewidywaliście pewne ustalenia, czy Jak ktoś liczył na to, że te ustalenia będą dopełniane, to możemy się poczuć nieprzyjemnie zaskoczony, nieprzyjemnie zaskoczeni. Wszystko w środę rozbija się o pieniądze, o materię. I słuchajcie, to jest taki układ, kiedy zaczyna nagle wszystkiego brakować. Taka dematerializacja rzeczywistości, przelewów słów i przyrzeczeń, umów. Dematerializacja. I dlatego wszelkiego rodzaju rozliczenia, wszelkiego typu ustalenia, kiedy trzeba dopełnić coś albo powiedzieć ostatnie słowo, to albo dwa pierwsze dni tygodnia, albo po piętnastego grudnia. W środę. Może być tak, bo wiecie, że ja czasem przesadzam, że nikomu nic się nie będzie chciało, o nic zabiegać, usłyszymy, że czegoś nie ma, że, że trudno, że jeżeli czegoś nie ma, to nie da się nic już z tym zrobić. Yy, Taki jest ten dzień. Może w ten sposób jeszcze, że do południa to ewentualnie te elementy wtorkowe jeszcze są aktywne, natomiast po, po południu no już jest dominanta takiej niemocy, niechęci, czy po prostu zwykłe zmęczenie bierze górę. dwunastego grudnia mamy czwartek. Lekki niepokój może każdego ogarnąć, jako że źle się dzieje w państwie duńskim, czyli coś nas uwiera. Nie można określić co dokładnie, ale jednak coś nas uwiera. To jest ogólny czas, klimat, sceneria każdego rodzaju przestaje być dla ludzi w tym momencie, w czwartek. No i nie można znieść tego, co na zewnątrz. Można stwierdzić, że to jest mniej sprzyjający czas. Chcemy iść do przodu, ale się nie da. Chcemy konkretnie porozmawiać, ale ktoś się kieruje uprzedzeniami. Chcemy działać i mamy tysiąc pięćset przeszkód. No to wyluzujmy w czwartek. Nie dajemy się sprowokować, nie zużywajmy też własnej energii. Taki czwartek, gdzie właściwie nie można niczego zrobić po swojemu i nie można niczego robić bez przeszkód, no to dystans. trzynastego grudnia mamy piątek i mimo że piątek trzynastego to jest znacznie lepiej niż czwartek. Merkury z Wenus namawiają nas na spotkania. To taki układów minionych czar. Przyjemnie jest się spotkać z kimś, z kim kiedyś było właśnie fajnie, przyjemnie. Dobrze jest nawiązywać do wspomnień, do wspólnych przeżyć, one teraz jednoczą. Do tego wszystkiego podróżujemy, publikujemy swoje refleksje, publikujemy swoje pomysły. Czas, aby podzielić się swoim natchnieniem czy emocjami. Spotykamy fajnych ludzi, którzy chcą tego słuchać. Od trzynastej więcej się dzieje i to jest takie pozytywne. Drzwi można otworzyć, nawet te, które kiedyś zatrzasnęły się przed nami. Czujemy się dobrze wśród ludzi, więcej wspólnych pomysłów i więcej spolegliwości ogólnej. Niezwykły ten czas, czar piątku.
który pozwala na odczuwanie, na ustalanie tego, co nam emocjonalnie sprzyja. Tak? Ustalamy również, to sprzyja emocjonalnie, w związku z tym na to się, <clears throat> na to się decyduje. No i ludzie też oczywiście sprzyjają. Taki fajny piątek, mimo że trzynastego. czternastego lutego mamy sobotę. A sobota oczywiście przed pełnią. I tutaj już nie będę kadzić. Pełnia będzie wyzywająca. I teraz uważajcie, bo energetyka tej pełni będzie powtórzona na samej końcówce roku, trzydziestego i trzydziestego pierwszego grudnia. To jest szereg, to będzie szereg nieharmonijnych układów na niebie, a które to układy na niebie właśnie mogą być w jakiś sposób zainscenizowane układem właśnie pełni. Zatem uważajcie. Obserwujmy. Co ma ochotę nam się zakończyć w sobotę, zakończymy w sobotę. Co umyka naszej kontroli, to należy sobie tę rzecz darować czy odpuścić. Uciekajmy w sobotę od ludzi nerwowych, narzucających nam swoje zdanie. A w sobotę bardzo łatwo jest ulec manipulacji, czy to medialnej, tak, a posłuchajcie, ktoś tam coś poopowiada i będzie straszył, czy kierowanej bardziej personalnie do każdej i każdego z Was. Taki czas, gdzie wymagania zewnętrzne, wymagania innych ludzi nie liczą się z naszym stanem ducha czy z naszymi potrzebami. Zamiast szczerości otrzymujemy iluzję, zamiast wsparcia odmowę. No to jeśli pogoda tylko pozwoli, słuchajcie, to zdecydujcie się na małą podróż, na wędrówkę, na kontakt ze zwierzętami. I tak będzie <laughs> najlepiej wykorzystać ten czas sobotni, ten czas przed pełnią. Ale i tak tydzień jest cudowny i życzę Wam wszystkiego dobrego, wszystkiego najlepszego. Tego, abyście mogły przeżyć i mogli przeżyć wiele rodzajów radości, które prowadzą do jednej, do radości bycia kochanym. Powtórzę jeszcze raz te słowa. Wszystkiego pięknego Wam życzę.